W programowaniu często będziemy chcieli łączyć sobie różne typy danych, żeby je wyświetlić. Na przykład załóżmy, że mamy tablicę z liczbą punktów. No to czasem nie wystarczy wyświetlić, że to jest dwa punkty, że po prostu dwójkę, no bo ktoś może nie wiedzieć, o co chodzi. Więc do tego warto by było dodać, że na przykład points, dwukropek i liczba punktów. Tyle, że ta liczba punktów musi się zmieniać dynamicznie, no bo teraz mamy dwa punkty, a za chwilę będą trzy punkty. Więc właśnie dzisiaj opowiemy sobie, jak można łączyć na przykład tą wartość tekstową, czyli points, z tą wartością liczbową dynamiczną, czyli właśnie z jakąś tam liczbą punktów. No to jedziemy. Załóżmy, że będziemy zwiększać liczbę punktów, więc niech to będzie zmienna typu integer i niech nazywa się points. To się równa. No i na początku zazwyczaj mamy 0 punktów, to wpisujemy 0. Teraz w metodzie start będziemy chcieli wyświetlić tą ilość punktów. Na chwilę obecną jeszcze nie wiemy, jak to robić, ale wiemy, jak to zdebugować w konsoli, więc tak to właśnie zrobimy. Czyli dajemy sobie debug.log, no i tutaj chcemy wyświetlić nasze punkty, prawda? Jeżeli wyświetlimy to w ten sposób, czyli wywołamy naszą zmienną, to po prostu w konsoli pojawi się wartość 0. No to skąd ktoś ma wiedzieć, co to jest? No to warto by było wyświetlić, że points równa się 0. Jak to zrobić? No możemy właśnie do tego użyć konkatenacji. Czyli dodajmy sobie teraz wartość tekstową. Niech to będzie właśnie wyraz points. No i chcemy to połączyć ze sobą. No a takim dosyć uniwersalnym operatorem w programowaniu jest plus, czyli w tym przypadku możemy użyć plusa i on będzie traktowany jako właśnie taki operator konkatenacji, czyli połączenia tych dwóch elementów. Bo normalnie jakbyśmy użyli plusa w innym przypadku, to byłby używany jako operator arytmetyczny dodawania. A tutaj też w sumie można sobie to trochę tak wyobrazić, że dodajemy jedno do drugiego, nie? Tyle, że to nie jest arytmetyczne, to nie jest matematyka, to jest bardziej łączenie. I teraz jak sobie to wyświetlimy, odpalamy program i widzimy tutaj właśnie, zobaczcie, points to jest 0. No i super, wiadomo od razu, o co chodzi. To teraz pokażę Wam jeszcze inny sposób. To była konkatenacja z użyciem operatora konkatenacji, tak? Czyli tego plusa. Ja często stosuję troszkę inną metodę, bo ogólnie sposobów na konkatenację jest bardzo dużo. Ja Wam pokażę tylko takie dwa chyba najczęściej stosowane. Więc teraz użyjemy konkatenacji przez interpolację. Ja wiem, że to nazewnictwo jest trochę ciężkie, nie musicie tego pamiętać. Ważne, żebyście wiedzieli, jak to stosować. Czyli jeszcze raz damy sobie debug.log, otwieramy sobie nawias i teraz na początek wstawiamy symbol dolara. Teraz otwieramy sobie cudzysłów i możemy na koniec dać średnik. Teraz wszystko, co chcemy dodać, będziemy dodawać wewnątrz cudzysłowia.
Nawet te wszystkie dane dynamiczne. Zobaczcie. Dodajemy tak, jak było przedtem, czyli wpisujemy sobie points, dajemy dwukropek i spację i teraz chcemy dynamicznie dodawać tutaj tą naszą zmienną points. Żeby dodawać teraz porcję kodu wewnątrz cudzysłowu, musimy posłużyć się nawiasami klamrowymi. I teraz wewnątrz takich nawiasów klamrowych możemy dodawać jakiekolwiek tutaj dane dynamicznie. Więc pierwszy sposób to jest taka konkatenacja z operatorem konkatenacji, czyli plusem, a drugi sposób to jest konkatenacja przez interpolację. Dodajemy zawsze symbol dolara na początku, a później całą treść już podajemy wewnątrz cudzysłowu. Jak chcemy zawrzeć dane dynamicznie, to podajemy je wewnątrz nawiasu klamrowego. I to wszystko. Pamiętajcie, mamy więcej sposobów, ale wydaje mi się, że te dwa nam w zupełności wystarczą.